Hejka. Dzisiaj poczytam wam moje dzieło, które pisałem, kiedy byłem w okresie 13, 14, 15, może nawet 16 lat. Więc bardzo, bardzo dawno temu napisałem dwie książki fantasy. To się chyba nazywa duologia, dulogia. Trzy książki to trylogia, więc dwie książki to będzie nie wiem co. Ale łącznie cała ta epopeja ma jakoś ponad 500 stron A4 w Wordzie pisanych dwunastką. Więc gdyby to było A5 wydrukowane, to byłoby to jakoś 1000 stron, więc naprawdę potężne dzieło narodowe. Jestem w szoku, że coś tak ogromnego udało mi się kiedyś stworzyć. Ostatni raz czytałem to w liceum, więc nie pamiętam tak naprawdę, co tam jest napisane. Uważam, że ta książka, z tego co pamiętam, nie jest zbyt <laughs> ambitna i wybitna, ale jak na 13, 14, 15-latka uważam, że biorąc pod uwagę mój wiek, naprawdę nieźle się spisałem. W takim razie zacznijmy. Pierwsza część nazywa się Iluzja. I przed poczytaniem książki muszę się z wami podzielić ostrzeżeniem, które jest na początku. Ja wtedy byłem bardzo wierzący, kiedy zaczynałem to pisać, więc uznałem, że takie ostrzeżenie jest konieczne. Uwaga. Uwaga. Książka zawiera sceny powiązane z magią i czarami. Treści tutaj zawarte nie należy odbierać poważnie. Książka ta nie ma na celu namawiania do czarów i okultyzmu. Magia jest tylko wymysłem, który służy jedynie urozmaiceniu powieści fantasy. Życzę miłego czytania, podczas którego, mam nadzieję, zachowacie obojętną postawę do scen nadnaturalnych. O Boże, aż tak bardzo się przejmowałem tym, że ktoś weźmie to na poważnie. Okej.
Ta pierwsza część ma jakoś 300 stron. Ja wam poczytam może <laughs> co najwyżej 10 stron. Jeśli będziecie chcieli kontynuację, to będziemy czytali dalej. Ale to może być naprawdę długa seria. Więc mamy prolog, uwaga. Za oknem padał rzęsisty deszcz, niczym płacz aniołów. Dudnienie kropel uderzających o okno nie pozwalało zasnąć. Honotarkhen leżał w miękkiej pościeli, która pachniała subtelnym jaśminem. Wdychał tę przyjemną woń, żeby ukoiła go do snu jak kołysanka. Dodatkowo przycisnął jedno ucho do poduszki, a drugie zatkał, by nie słyszeć odgłosów dochodzących z zewnątrz. W końcu zmorzył go upragniony sen. Rozglądał się dookoła, lecz wszędzie otaczały go drzewa i ciemność. Była noc, a on, zgoła zdezorientowany, chodził po lesie bez celu. Ciągle czuł w nozdrzach słodki zapach żywicy, a kasztanowe włosy rozwiewał mu chłodny wiatr. Drzewa szeleściły złowieszczo, jakby szeptały między sobą, a gdzieś z oddali dochodziło jednostajne pohukiwanie sowy. Nie podoba mi się tutaj, szepnął sam do siebie. Cały ten las wytwarzał jakąś dziwną atmosferę grozy. Wtedy usłyszał donośny trzask gałęzi. Podążył wzrokiem za źródłem dźwięku i na dębie obok zauważył czyjąś sylwetkę. Wystarczył sam zarys tajemniczej postaci, ażeby zdał sobie sprawę z jednego. To nie był człowiek, ani nic, co go przypominało. Co to jest? Pomyślał. Zwierzę. Nagle usłyszał gromki, przeraźliwy ryk, który sprawił, że Honotarkhen zadrżał.
To ryk lwa, wymamrotał. Musiałem na chwilę przerwać, gdzie skończyłem. To ryk lwa, wymamrotał. Już miał rzucić się do ucieczki, gdy czarna sylwetka zeskoczyła gładko na dół, torując mu drogę. Wyraźnie ujrzał szczerzące się kły, białe jak alabaster i żółtą grzywę okalającą głowę. Honotarkhen machinalnie sięgnął do pochwy, po czym wysunął z niej czarny miecz, który zlewał się z nocną ciemnością. Nie ruszaj się, wycedził przez zęby, bo utnę ci głowę. Pięknie by wyglądała nad kominkiem, nie sądzisz? Lew przybliżył się coraz bardziej, przybliżał się coraz bardziej, a Honotarkhen czekał w miejscu z wystawionym przed siebie orężem. I wtedy stało się coś niespodziewanego. Zwierzę stanęło na dwie łapy, a sierść z jego ciała poczęła powoli znikać, ukazując gładką, śniadą skórę. Grzywa przybrała formę długich, czarnych włosów, a wyszczerzona paszcza chytrego uśmiechu. Przed Honotarkhenem stała teraz zjawiskowa kobieta w wieczornej sukni, intensywnie czerwonej, jak krew płynąca w żyłach. Honotarkhenie, odezwała się z podstępnym uśmieszkiem. Miło cię widzieć. Honotarkhen przyjrzał się jej uważnie. Kimże jesteś? Śmiech kobiety poniósł się echem przez las. Zabawne, rzekła. Wiele osób mnie o to pyta. Jestem zemstą. Niosę spełnienie i radość tym, którzy domagają się sprawiedliwości. Nasycam tych, którzy zostali pokrzywdzeni.
Wyszczerzyła upiornie zęby. Wiesz coś o tym, prawda? Wiesz, jak to jest zostać potraktowanym nieuczciwie. Honotarkhen ściągnął brwi. Co masz na myśli? Spytał głosem pełnym napięcia. Jeśli odłożysz miecz, porozmawiamy na spokojnie. Honotarkhen zawahał się, lecz w końcu postanowił wsunąć broń do pochwy. Doskonale. Mój kochany, wiem, że chcesz się zemścić na ludziach za krzywdy, jakie spotkały twą rasę. Wampirów pozostało niewielu, czyż nie? Ludzie rządzą światem, a wy zostaliście zepchnięci na drugi plan. Delikatnymi palcami pogładziła jego twarz. Jej opuszki były miękkie jak jedwab. Bitwa między mędrcem zachodzącego słońca, przewodnikiem ludzi, a Vexitiumem, waszym protoplastą, skończyła się tragicznie dla wampirów. Ujęła go pod brodę. Jednak legendy głoszą, iż Vexitium zostawił coś wam, wampirom. Niektórzy twierdzą, że to istna bzdura, nieuzasadniona bajka. Zaśmiała się uroczo. A ja wiem, że to prawda nad prawdami. Ciężko raniony Vexitium uciekł z pola bitwy i ukrył gdzieś mi pewne magiczne przedmioty, które wytworzył wcześniej ze zwłok swoich ofiar. Potem zaczął wracać na pole bitwy, by zanim się całkowicie wykrwawił. Jest tutaj błąd w tekście. Zabrać jeszcze nieco krwawego żniwa. W drodze jednak zdążył umrzeć. Jakie przedmioty masz na myśli? Zapytał Honotarkhen, marszcząc brwi. Niszczycielski rubin energii i żywotny kamień, odparła kobieta. Za ich pomocą będziesz mógł dokonać zemsty, krwawej, okrutnej zemsty. Zachichotała. Czyż to nie wspaniałe?
Wizja zemsty napawała Honotarkhena niewypowiedzianą ekstazą. Ludzie, te impertynenckie bestie leżący martwi na ulicach i on pławiący się w ich posoce. To właśnie ujrzał. Widzisz to, prawda? Mówiła dalej. Widzisz świat uginający się pod tobą. Tak, skarbie, tak, wszystko będzie twoje. Odgarnęła swoje czarne włosy. Wampiry będą górą. To piękne, co mówisz, rzekł Honotarkhen. A czy realne? Kobieta wybuchnęła śmiechem, tak gwałtownym i głośnym, że on aż podskoczył. Jak najbardziej realne, mój skarbie. Pamiętaj, nie musisz mi dziękować. Jestem zemstą. Po prostu robię to, co do mnie należy. Wypełniam swój święty obowiązek. Niektórzy mówią, że jestem zła, perfidna, nikczemna. Cóż za bezsens, nie sądzisz? Ja po prostu działam w imię sprawiedliwości. Oko za oko, ząb za ząb. Tak brzmi ma dewiza. Każdy czyn musi zostać odpłacony. A teraz powiedz mi, jeśli możesz, gdzie są te dwa przedmioty, o których wspomniałaś? Poprosił wampir. Jakże mam je znaleźć? Kobieta uśmiechnęła się, po czym gwałtownie dotknęła palcem jego czoła. Wtedy cały obraz rozmazał się przed nim, niby świeżo malowany obraz chluśnięty wodą, a jego umysł przeniósł się gdzieś daleko, bardzo daleko stąd. Ujrzał step zielonego ołtarza i jego wszechogarniającą trawę, zieloną jak morska woda. A potem na środku tego zielonego oceanu zobaczył starą, pękniętą skałę. W jej szczelinie znajdował się ciemny zarys jakichś przedmiotów. Na stepie zielonego ołtarza odnajdziesz wampirze dziedzictwo. Usłyszał w głowie głos kobiety. Udaj się tam. Udaj się.
W głowie mu zawirowało, jakby wypił o jedną karafkę wina za dużo. Ujrzał przed oczyma ciemność. Honotarchen otworzył oczy i podparł się rękami o poduszkę. Pierwszy raz w życiu miał tak kuriozalny sen. Sen! Sam nie wiedział, co o tym myśleć. Czy była to mieszanina różnych bezsensownych myśli? A może to było coś więcej? Deszcz wciąż padał. Miarowe, irytujące dudnienie bynajmniej nie pomagało mu w myśleniu. Kiedy tak się nad tym zastanawiał, uznał, że sen, mimo swej dziwaczności, wydał mu się taki realistyczny. Miał wrażenie, że to wszystko nie było fikcją i działo się naprawdę. Tym bardziej zdziwił się, gdy z mrocznego lasu, gdzie rozmawiał z tą enigmatyczną kobietą, przeniósł się do swojej sypialni. Widzisz świat uginający się przed tobą? Przypomniał sobie słowa postaci ze snu. Tak, skarbie, tak. Wszystko będzie twoje. Wampiry będą górą. Na stepie zielonego ołtarza odnajdziesz wampirze dziedzictwo. Udaj się tam, udaj się tam. Zastanawiał się, czy przybyć do tego miejsca wskazanego przez czarnowłosą kobietę w czerwonej sukni. Obietnica oczyszczonego honoru wampirów i ich zemsty na ludziach wydawała się nad wyraz kusząca. Ale czy on tego wszystkiego sobie nie uroił? A jeśli to był tylko głupi, bezsensowny sen, a on robił sobie nadzieję niczym naiwny młokos? W końcu uznał, że nic nie zaszkodzi spróbować. Postanowił o świcie wyruszyć na step zielonego ołtarza i jedynie w ten sposób dowie się prawdy. Ziewnął i położył znowuż głowę na jedwabistej poduszce i śnił dalej. A w swoich wizjach widział siebie na złotym tronie oraz ludzi, którzy wokół niego klękali i lizali mu skórzane buty. To był prolog. To był prolog tej jakże długiej i wspaniałej epopei. Jeśli chcecie, dajcie znać. Jeśli chcecie więcej, dajcie znać. Na razie tak się prezentuje początek tej książki, którą pisałem, będąc jeszcze małym gówniarzem. Dajcie znać, co myślicie. Dobranoc.